Cześć kochani, witam Was na moim kanale, na kanale tysiąc jeden skrawków. Z tej strony Magda. Witam Was serdecznie. W dzisiejszym filmiku, filmiku <laughs> chciałam Wam zaprezentować proste kartki do koperty, kartki ślubne, które wykonałam w ostatnim czasie. Będą to kartki wykonane z różnych kolekcji, z kolekcji mintaypapers oraz z kolekcji różnych kolekcji papierów z Actiona od craftsensation. Mam tutaj taki stosik kartek T L-ek, jest kartek pięć, natomiast tutaj są trzy karteczki kwadratowe mieszczące się do koperty o wymiarze piętnaście na piętnaście. Karteczki mają wymiar czternaście i pół na czternaście i pół. Ja Wam tutaj zaprezentuję najpierw te karteczki kwadratowe. Jak widzicie, każda z kopert została przeze mnie ozdobiona również takim serduszkiem. Każdy z tych serduszek składa się z dwóch wykrojów, właśnie z papieru, z którego była wykonywana karteczka. Ok, ja sobie je tam odłożę. Jeżeli chodzi o te, o te kartki, to z, zarówno te kwadratowe, jak i te T L-ki są wykonywane według tak jakby tego samego schematu. Tutaj jest pierwsza karteczka wykonana z kolekcji Siódme Niebo od Paper Heaven, więc mamy właśnie taką karteczkę z wykorzystaniem tych papierów. No ja tutaj oczywiście posiłkowałam się swoimi wykrojnikami. Mamy na samym spodzie mamy papier właśnie skrapowy w delikatnym takim pudrowym różu. Na to wycięty wykrojnikiem kwadracik z niebieskiego papieru z grafiką róż. No i tutaj na samym wierzchu jest wycięty takim wykrojnikiem ze ściętymi rogami też fragment papieru skrapowego z przepięknymi grafikami tutaj wokoło. Na środeczku umieszczona jest biała serweteczka, jak już wiecie, z jednego z moich ulubionych wykrojników. Tutaj jest tekturka taka z fantazyjnymi zawijaskami, to jest tekturka ze sklepu Party u Marty. Natomiast w samym centrum znajdują się obrączki i to są obrączki z swojej tekturki. Jest napis w dniu waszego ślubu. Tutaj ten napis podklejony jest na, na folii i podniesiony na kosteczkach. Karteczka otwierana jest do boku, w środku mamy taki, taki wzór, jest miejsce na umieszczenie życzeń, natomiast tył prezentuje się w ten sposób. Na kartkach, na niektórych brakuje jeszcze loga, ponieważ jestem w trakcie drukowania tego wszystkiego, <laughs> no, po prostu korzystam z wolnej chwili, żeby Wam, żeby Wam nagrać ten filmik, bo z czasem to u mnie jest różnie i po prostu <laughs> potem może go nie być na nagranie takiego filmiku.
Kolejna kartka, tak jak Wam powiedziałam, one są w zasadzie są po prostu według tego schematu, tego samego schematu robione, więc wyglądają one bardzo, bardzo podobnie, różnią się tylko tutaj tymi napisami. Kolejna karteczka wykonana jest z przepięknej kolekcji, przecudnej, naprawdę przecudnej kolekcji, która tak po prostu tak naprawdę mi się bardzo podoba. To jest kolekcja Listy Miłosne, też właśnie od mintaypapers, <laughs> jest przepiękna ta kolekcja. Środek wygląda w ten sposób, na tym tak, tu już jest moje logo, no i jest napis w dniu ślubu. Ostatnia z kwadratowych karteczek wykonana jest z kolekcji Birdsong. Czekajcie, sobie to włożę, bo mi tutaj to serduszko też troszeczkę tam hacza, nie chciałabym uszkodzić tej kartki. Ups. I też ma serduszko na kopercie. No i wygląda ona w ten sposób. Ta otwierana jest do góry, w środku takie arkusze. Tu mi się troszeczkę, wiecie, to wygięło. Ja się nie za bardzo lubię, jak tak się dzieje. Tam jest podklejone, to wszystko jest na dystansie. No i tył wygląda w ten sposób. Także tak prezentują się karteczki kwadratowe. Natomiast jeżeli chodzi o D L-ki, to dwie z nich wykonane są z kolekcji mintaypapers, natomiast trzy pozostałe z papierów actionowych. Każda, jak widzicie, ma swoje serduszko. E, tak, o. No i zaczynając od tej strony, tu mamy kopertkę, mamy serduszko. E, każde z tych serduszek, tak jak powiedziałam, to jest, to są dwa wykroje, żeby to było wszystko fajne, takie sztywniejsze. No i karteczka wygląda w ten sposób. Ja do jej zrobienia wykorzystałam te wykrojniki, które już widzieliście przy okazji tych karteczek przestrzennych, karteczek do pudełeczka. I tutaj też w centrum w każdej z tych kartek znajduje się para młodych, taka tekturka, to jest tekturka ze sklepu Party u Marty. No i każda też karteczka będzie zawierała tutaj dwie takie obrączki. Serweteczka, jedna z moich ulubionych, co już wiecie, napis w dniu ślubu. Środek prezentuje się w ten sposób, gotowy do wklejenia życzeń. Na tył prezentuje się tak. To jest pierwsza karteczka. Kolejna. Nie wiecie, wszystkie <laughs> są tu nogami. Kolejna wygląda w ten sposób. Jak widzicie, schemat jest identyczny. Częściowo też gdzieś tam wykorzystywałam te same papiery. Tutaj jest ten sam papier zielony w takie beżowe kropeczki. Natomiast tutaj papier kwiatowy jest, ten kwiatowy wzór wykon-, wy-, <laughs> Wybrałam inny, bardzo piękne są te, te grafiki tych kwiatów. Tutaj wyglądają, jakby były malowane właśnie akwarelą. Piękne, piękny jest wzór, naprawdę. Obrączki e, młodzi w centrum kartki. E, Tutaj możecie zobaczyć, jak ten wzór kwiatowy wygląda. Naprawdę jest przeuroczy, przepiękny. No i tył, tył to deseczki. Druga karteczka, sobie to złożę. Trzecia karteczka, już w takich kolorach różu, czerwieni. Też są piękni, przepiękną grafiką róż, w której ja osobiście jestem zakochana naprawdę w tych grafikach kwiatowych. Mam oczywiście młodych, mam obrączki, tym razem srebrne, napis w dniu ślubu. No i tak prezentuje się front tej kartki. Tutaj grafika właśnie róż. No i tył. To jest ten sam papier, który jest użyty tutaj jako spód, jako baza. Ja przynajmniej tak starałam się robić moje kartki, żeby zarówno przód i tył oklejany był tym samym papierem jako, tym, jako tą bazą w mojej, w moich kartkach. Czwarta karteczka to kartka z kolekcji Siódme Niebo. Prezentuje się w ten sposób. Tutaj jest użyta, użyty jest komplet srebrnych obrączek. Oczywiście ta sama para młodych, te same wykrojniki, tylko inne papiery, napis w dniu ślubu. Środek prezentuje się w ten sposób, no i tył w taki sposób. Bardzo proste karteczki, ale myślę, że ze względu na użycie tych wykrojników, tych serwetek i dodatku tych, tych obrączek oraz tej tekturki naprawdę prezentują się bardzo efektownie. No i ta już takich bardzo, takich wydaje mi się radosnych, takich żywych kolorach ze złotymi obrączkami. Oczywiście jest para ślubna i to jest kolekcja Lovely Day od mintaypapers. No i tak prezentuje się środek. Przepiękne, takie żywe, nasycone, fajne barwy, takie energetyczne bardzo. Także wprost idealne na stworzenie jakiejś takiej właśnie kartki ślubnej. Tak wyglądają moje proste kartki do koperty, kochani. Ten filmik chyba jest stosunkowo króciutki, bo tutaj też za wiele nie ma co, co omawiać. Ja też Wam nie chciałam pokazywać całych tych kolekcji tych papierów, ponieważ ja nie miałam też całych kolekcji papierów. Ja miałam po prostu jakieś pojedyncze arkusze, z których sobie tam, tam korzystałam. I właśnie postanowiłam z nich zrobić kartki do koperty. Więc tutaj już Wam nie pokazywałam, nie wyciągałam tych całych bloczków, z czego to było tam zrobione, no bo to są starsze kolekcje, myślę, że każdemu też bardzo dobrze znane.
Ok. No i tak, kochani, wyglądają proste kartki do koperty. Myślę, że całkiem efektowne, całkiem fajnie się prezentują. Jak już Wam nie jeden raz powiedziałam, dla mnie format D L-ki to jest taki format bardzo elegancki. Ja lubię tworzyć kartki D L-ki zarówno właśnie takie rozbudowane, jak i ostatnio również kartki takie do koperty bardzo mi się podobają. No i przyozdobienie tej, tej koperty tym serduszkiem myślę, że też dodaje jakiegoś takiego, wiecie, uroku. Jest taką wisienką na torcie, mogłabym <laughs> powiedzieć, jeżeli chodzi o wykończenie tych karteczek ślubnych. Także, kochani, to tyle z mojej strony. Wiecie, tak troszeczkę przerywam, bo słyszę, że płacze dzidziuś, ale to płacze dzidziuś za oknem. Mój dzidziuś chyba jeszcze śpi, mam nadzieję. Także, kochani, dajcie znać, co myślicie o wykonanych przeze mnie kartkach. Ja myślę, że na kanale już wkrótce znajdzie się kolejna porcja prostych kartek do koperty, kartek ślubnych bądź kartek na Chrzest Święty. Zobaczę, jak tam mi pójdzie z tym, z tym całym nagrywaniem to wszystko. Także, kochani, dajcie znać, co myślicie o prostych kartkach ślubnych do koperty, jak Wam się podobają. Czekam na Wasze komentarze. Także pozdrawiam Was serdecznie. Oczywiście zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Pozdrawiam serdecznie, dziękuję Wam za oglądanie filmików, dziękuję Wam za odwiedziny na moim kanale i do zobaczenia przy następnym filmie. Pa, pa!